Siemano widzowie, dzi- dzisiaj wam pokażę dziesięciu moich ulubionych zadymiarzy. Lubię Edgeya, ale... Lubię Edgeya, ale po, mój kolega mi powiedział, że, że nim to grają same geje. Prawdopodobnie, więc miejsce C dziesiąte zajmuje o ten, ten o, oto jednorożec.
What a colorful demise.
Fajnie, fajnie, co? I sprawdźmy, jak on bije. Pokażę wam, jak bije. Hmm. Bezpieczna strefa. Napad.
Let's melt your hopes and freeze your dreams.
Więc pokażę wam. Powinien to tylko zniszczyć.
Oh.
Nie no, jednak mi się za bardzo nie podoba, bo on być słaby.
Great. Time for more humiliation. Unicorn power activate!
Dobra, dobra, on jest akurat słaby.
All the colors of the rainbow!
Mm. Mm. Miejsce dziewiąte zajmuje Nita. Fajny to dymiarz. Szczególnie mi się podoba przy niej Misio Zbysio. Na, nazywam go tak. Dobra, Nita. Jestem Oskar! Nita. Nita. No właśnie, Nita. Ona jest siostrą Leona. Dawaj! Puszczaj Misia Zbysia! Misio Zbysio rozbroń. Misio Zbysio to chłopak. Kolejna Nita. Dawaj, to jest bardziej nie to widać, że ona też nie jest za mocna. Więc zajmuje miejsce dziewiąte. Miejsce ósme to jest Shelly. Nie muszę pokazać, bo chyba każdy nią gra. Miejsce siódme to zajmuje Ri- Rico. Fajnie się nim gra. Pokażę wam też.
Mroczny przesk. Dobra, starcie solo. Super solo. Ile z tych botów? Osiem? Teraz się powiedział, jesteś mocny. Ja nie chcę się z tobą zadawać, ale muszę. Jest, jest bardzo słaby.
Think of your future.
Bo miejsce siódme, miejsce szóste, bardzo słaby pan robocik. Od razu pewnie nim umrę. No dobra, robocik, masz mnie nie zawieść. Bo, bo zrobisz z siebie z... To na mnie... Dawaj! Shelly, Shelly to jest słabiak, pokaż. A, mówiłem, że jest słaby. Heh. Es, to miejsce było e, chyba szóste, szóste czy piąte, szóste, no to piąte zajmuje, jak on się tam nazywał? Bo, łuczniczek. Treningowy pokażę wam. Dobra. Lejemy się, dawać. O, ta, taki pakera tak mało życia ma.
As the mountains.
No dobra, dawaj, bo! Bo to jest Super Strikers. Pokaż na to cię... Czyli jednak słaby jest.
I fight for my ancestors.
Trzecie miejsce. Po, powiedz jak się nazywa.
El Primo is here.
No właśnie. <coughs> Sprawdźmy. Eee, zbiory
El Primo is here.
No widzicie, no jest mocny, ale nie. No jest mocny. Trzeciego Brawl Stars. Drugie miejsce zajmuje Kruk.
Let's settle this beef.
No właśnie, pan, pan Kruczek. No pokaż na co cię stać. Wiem, że nie masz do dużo życia, ale... Czyli jego trucizna działa. No dawaj szybciej. Nie no, dawać się z nim nawet mi. Szybciej. Co to tak się wolno ładuje? Właśnie, właśnie tego nie lubię. Dawaj! Ja pewnie starczy mi przygotować. To miało być moje. Dawaj ty pierwszy. Nie no, no widzicie, on, on jest taki sobie, ale fajny no. Co to jest? Czemu on się przebiera za niego? Z jakiegoś zadymiarza.
I always get my mark.
I oczywiście miejsce pierwsze. Sam pan kotek, jak ma na imię Kit.
Cat's out of the
On jest według mnie najlepszy. Bo i tak miau, miau. Pokażę wam zresztą. Chociaż go nie mam, bardzo bym chciał go mieć. Dawaj Kitiriti. No właśnie, miał, miał. Tu mu się same te ładuje, no. A! Właśnie. Walka z nim. Że tak, że tak sobie troszkę czekasz. Widzicie? Nie no, psują nam! Spadać stąd moje. No właśnie. Dusiłam się. Bardzo cieszę.
Ah, finally some rest.
osiemdziesiąt siedem, osiemdziesiąt sześć. Muszę jeszcze to zaatakować ich.
To the internet.
Nie no, on jest mój ulubiony, ja nim bardzo lubię grać.
Did I smell tuna?
A, za...
Pounce, pounce, and pounce. Something special. And I love back to the internet.
Tak, udało się. Dobra, teraz mogę ich rozgromić.
Be here, really.
Kotek jest zły. A jak kotek zły, to kotek wstrętny.
Crying. Pounce, pounce, and pounce. Ah, finally some rest.
Nie, pomścicie mnie. Szybko, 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 szybko.
Come to this. Making everyone.
Tak, ja umiem, widzicie? To jest mój ulubiony zadymiarz. Wręcz najlepszy. Gwiazda gry. Jak on zabił dwanaście razy, więc teraz gramy z Miłoszem. Miłoszowi coś się stało, no i wszystko mu cofnęło, wiecie widzowie. Więc zostawcie łapkę w górę i subskrypcję dla Miłosza. Halo, Miłosz, jesteś? Nie słychać cię.
Jestem.
Mów głośniej.
Jestem.
No, no dobra, no to poczekaj, ja muszę coś ustawić. Nie no, znowu zadyma. Parze. Szybko! Gramy, bo zaraz jest koniec filmu. Ja chciałem jeszcze zagrać z tobą raz. Ale lubię El Primo.
Vámonos!
Szybko. Psujmy.
Face of Fury!
I tak jesteś. Chodźcie zawodnik dobra?
Face of Fury!
Gramy! A! Żyję!
Tańca. Teraz tańczymy. Na, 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 na. Nie, nie strzelaj, bo zaraz ci strzelę w łeb, no i przestanie strzelać. Nie, nie wchodź do tego smrodu. Teraz Miłosz tak, tak. Właśnie tak przechodzę tego. Dałeś? Nie trafiłem w niego. Miłosz, patrz. To jest twój, twój brat. On jest taki głupi.
The show must go on.
Wygraliśmy, przegrać nie mogliśmy. Więc widzowie, takim wesołym akcentem kończymy ten filmik. Nara i do zobaczenia.